Kyrie eleison, chryste eleison, kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Gorejące ognisko miłości, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Sprawiedliwości i miłości, Skarbnico, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Wszelkie chwały najgodniejsze zmiłuj się nad nami serce Jezusa królu i zjednoczenie serc wszystkich zmiłuj się nad nami serce Jezusa w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia Bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa którym sobie ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami serce Jezusa. Hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami, Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami, Serce Jezusa. Przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami serce Jezusa ze lżywością napełnione, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa. Dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Życie i z wstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży. Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Wejrzyj na serce najmilszego Syna Swego i na chwałę i zadość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna Swego Jezusa Chrystusa. Który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu. Naszymi grzechami, racz się nie zrażać. O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów, racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry. Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, W sercu Twoim racz nas obmyć, Do serca Twojego racz nas przytulić. W twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. O Jezu najsłodszy, któremu za miłość bez granic ludzie w niewdzięczny sposób odpłacają wielkim zapomnieniem, opuszczeniem i wzgardą. Oto my, rzucając się do stóp Twoich ołtarzy, pragniemy szczególnym hołdem czci, wynagrodzić Ci te oziębłość i krzywdy, jakie ze wszech stron ranią najmiłościwsze Twoje serce. Świadomi jednak, że my sami nie zawsze byliśmy wolni od różnych przewinień, a przejęci najgłębszą skruchą, jesteśmy gotowi dobrowolnym zadośćuczynieniem wynagrodzić Ci nie tylko za swoje grzechy, ale i za grzechy tych, co błąkają się z daleka od drogi zbawienia. Nie chcą iść za Tobą, pasterzem i wodzem, a jakże liczne i straszne są te grzechy, które chcielibyśmy wynagrodzić. Oto brak skromności. Bez wstyd w życiu i strojach, liczne sidła zastawiane na niewinne dusze, gwałcenie dni świątecznych, ohydne bluźnierstwa miotane przeciw Tobie i świętym Twoim. A któż policzy obelgi rzucane na Twego namiestnika i stan kapłański? Kto nie zadrży na bezczeszczenie samego sakramentu boskiej miłości, okropne świętokradztwa i publiczne wykroczenia narodów, Wyłamujących się spod praw i kierownictwa, ustanowionego przez Ciebie, świętego Kościoła. O Panie, jesteśmy gotowi nie oszczędzać nawet krwi własnej dla zmycia tych wszystkich zbrodni. Aby zaś choć w części naprawić zniewagi wyrządzone Tobie, O Jezu, składamy Ci zadośćuczynienie, jakie Ty sam Bogu Ojcu, ofiarowałeś na krzyżu, i które ponawiasz co dzień na ołtarzu. W połączeniu z zadośćuczynieniem Boga Rodzicy Dziewicy, wszystkich świętych i pobożnych dusz wiernych, z głębi serca przyrzekamy Ci, o Jezu, oddać się na Twoją służbę, okazując mocną wiarę, czyste życie oraz dokładne zachowanie ewangelicznego prawa miłości. Wreszcie postanawiamy nie dopuścić wedle sił do nowych zniewak i pociągnąć jak najwięcej dusz w Twoje święte ślady. Przetobłagamy Cię, o najłaskawszy Jezu, przyjmij za przyczyną Najświętszej Maryi Panny ten akt dobrowolnego zadośćuczynienia i racz nas zachować aż do śmierci w wierności obowiązkom Twojej świętej służby przez wielki dar wytrwania, dzięki któremu wszyscy doszlibyśmy w końcu do tej Ojczyzny, gdzie Ty z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym Żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Kochajmy Pana, bo serce Jego żądaj i pragnie serca naszego. Dla nas, mu włócznią, rana zadana. Kochajmy pana, kochajmy pana. O pójdź do niego, wszystko stworzenie. Sercu Jezusa, złóż dziękczynienie, I Twoje przed Nim zegni kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Pójdźcie do niego, biedni grzesznicy, Zmyć grzechów zmazy w czystej krynicy. Nad śnieg zbieleje dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, pójdźcie do Niego szczęśliwe dusze, obmyte we łzach, w pokuty skrusze. Już niewinności szata wam dana Kochajmy pana, kochajmy pana.